Cześć, siemanko, w kolejnym odcinku już w Lavender City, tak, jeśli dobrze pamiętam. Eee, tak, Lavender City. Mamy tu wieżę. Aktualnie chyba z tego co pamiętam nie powinniśmy do niej wchodzić. Jesteśmy tutaj, Pokemon Tower. Moglibyśmy obkrążyć i do Fuchsia City dojść, tak. Z tego co pamiętam powinniśmy to obkrążyć. Znaczy nie wchodzić jeszcze do tego. No dobra, no to obkupimy się w Great Ball. Tak, bo już Great Ball mamy na porządku dziennym. trzydzieści cztery myślę wystarczy. No i reszta to super potiony. trzydzieści trzy. Ok. Dziękuję. Tu mamy drogę ósmą. Zobaczmy. Pójdźmy najpierw drogą ósmą. Clarify. Free attack. Mhm, widzę, że skuteczny jak zawsze. Ja bym Beedrilla zamienił mimo wszystko na jeśli ma Kata. Kata możemy nauczyć innego Pokemona, jak widzicie. Beedrill twardo śpi. Jest i zakochany i pudłuje. Pięć ataków. Okej. No. Pudłujemy non stop. Jeszcze zostaliśmy uśpieni. No zabij nas. Bislap. Wstał zakochany i dupa. Ta miłość boli. Slap. To Geodude. Rock Throw. Spudłowaliśmy. Rock Throw, nic. Double slap. O kurde, no. Troszeczkę zdążył Clarify poużywać, minimalizując ataki. Aktualnie żadnym jeszcze Rock Throwem nie trafiliśmy, a kończy się nam Rock Throw. Wow, raz. Jestem pod wrażeniem. Mud Spot. Rock Slide. Pudłujemy znowu. Wow, Rock Slide się udało. trzysta dziewiętnaście i znowu Clarify, ta? Rock Slide. Rock Slide. Tackle. Koniec. Padł. dwudziesty poziom Geodude. Walka z dziadkiem. No dobra, wędrowny gracz. Growlithe, który razu nas zastraszył. Pikachu, powiadasz? No dobra. dwieście trzydzieści cztery. Vulpix, tak, zmieńmy. Użyjmy Blastoise'a, żeby nie przedłużać. Hop, rasa porządnie.
Tu możemy przejść bez walk, ale my bez walk nie przechodzimy. Grimer. O, widzę, że ma tą samą świetną umiejętność co Clarify. No cóż. Może taklami coś działamy. No prawie, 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 prawie. A i zatruł jeszcze nam. No to chyba wykończy go zatrucie. A, to jest wyłączone, tak. Wow, ostatnim rock slide'em. Muk. Zamieńmy na Muka na Pidgeotto. Ja bym teraz tego wariata potrenował. Ale widzę, że na Muka ciężko pójdzie. No tak, Pidgeotto padł. Mm, jestem zaskoczony. No to Pikachu. Thunder, oho. Szybciutko to poszło, dobra. No. Dobra, to czas na Dugtrio. Dig. Dobra, super efektywnie. Grimer nie, Dig. No i Dugtrio wyjaśnia całą sprawę. Super Kujona udało nam się położyć. Siła bliźniąt, tak? Clarify Jigglypuffa, my używamy Dugtrio i Blastoise'a. Dig na Jigglypuffa i Bite na Clarify. Bite. Dobra, padło. I padło i niestety. I się udało pokonać bliźniaczki. A to jakaś banda kujonów. Koffing, tak? Fury Swipes. Innego wyjścia nie mamy. Jeszcze nam otruli Dugtrio, no świetnie. Spada nam celność jeszcze. Super, cieszę się. Koffing padł, a my szybko Dugtrio idziemy uleczyć. Mamy antidotę. Mamy jedenaście. Jednak się przydało, dobra. Ty, walczymy? Miu. Pyk, pada. trzydziesty pierwszy poziom Dugtrio. Nie, bawimy się dalej. Dobra, i po kolejnym trenerze. W ogóle w którym kierunku my podążamy? Podążamy w kierunku Saffron City. Mmm. Będzie to gratka. Ja się wcale nie obrażę, jeśli w Saffron City wylądujemy.
Dobra, kolejna walka z trenerem Nidoran. Standardowo. Super efektywnie. Nidorina. Duk. Znaczy Dick. Tak. Dobra. Kolejny poszedł. No i z, z czym dziewczynko? P J. No tu już nie możemy Fury Swipes, tylko nas uratuje. Rattata. Dick nas też uratuje tutaj. Mm, z Hyperfangiem. Nidoran. Dick. Padł. I teraz będzie kto? Mew. Znaczy miał. Fury Swipes załatwia sprawę. I Pikachu. No i dobra, udało się. Udało się, dobra, lecimy dalej. Ty, bikerze. Walczymy? Z kim wyskoczy biker? Grimer. Mmm. Sandtomb. Spudłowaliśmy Sandtombem. Dobra, jeszcze raz. Sandtomb. A Sandtomb działa. Mudslap. Fury Swipes. Pudło. No i Dugtrio pada. Zostaje nam sam Blastoise. A wyłączył nam, ale ham. No ale teraz musimy trafić. To jest teraz najważniejsze. Trafiliśmy, dobra. Grimer padł. trzydziesty siódmy Blastoise. Znowu Grimer. Sludge, Grimer. No i padł. Dobra, udało się. Za kolejnego bikera. Dobra, walczymy. Pewnie tak samo z... A jednak nie Koffing. Wszyscy padają. Jak zobaczą Waterguna. Dobra. No i padł cały trener. Widzenia. Mamy tu domek i mamy dziadka. Dobra, zawalczymy z dziadkiem. Poliwa. Bite. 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 Oj! No dobra, padł. Dobra, zobaczmy, kto jest tutaj w domku. Najpierw walka, tak. Voltorb. Watergunem. trzydziesty ósmy Blastoise. No, Voltorb. I Koffing. No dobra, pokonaliśmy Kujona. Zobaczmy, co jest w domu. Mm, tu jest jakieś przejście podziemne. Aha, dobra, już rozumiem czemu. Strażniczce znowu chce się pić. Kacama.
Tyle w temacie. Jesteśmy na drodze numer siedem. Jesteśmy w Celadon City. Jednak Safron pominęliśmy. Dobra, no fajnie, jesteśmy w Celadonie. W Celadonie będziemy mieli dostęp do picia, żeby dać. A tymczasem żegnam się z wami. Jesteśmy w Celadon, kolejny odcinek. Wiemy gdzie. Dobrze, do usłyszenia, cześć.